Za krótki z kolei, nie będę tego. Proszę Państwa, rzecz jaka się wydarzyła, to jest Kamień Śląski, Pułk, trzydziesty dziewiąty Pułk Lotnictwa Myśliwskiego, Zmierzenic jest na przebazowaniu w miejscowości Kamień Śląski, lotnisko zapasowe, loty nocne. Samoloty wykonują rutynowe loty szkoleniowe, wiadomo, pilot, żeby walczyć, musi ćwiczyć, prawda? Tak jak ktoś gra na fortepianie, żeby koncertować, musi ćwiczyć. Są loty nocne i trasa prawdopodobnie tego lotu to jest dla samolotów trasowych. To jest zaraz po starcie zwykle w prawo, w rejon Warszawy to może być miejscowość Tomaszów, może być, to jest ważne w tym wypadku, może, mogą być Koluszki, następnie na południe i jest taka miejscowość, albo mógł być Olkusz, albo taka miejscowość Książ pod yy, Krakowem. Lot na przechwycenie wygląda w ten sposób, że startuje samolot cel i na niego startują dwa, cztery samoloty myśliwskie, które wykonują zadanie przechwycenia, imitacja odpalenia rakiet i wyjście z ataku. O, oceniani w tym locie są zarówno nawigator naprowadzenia, następnie pilot myśliwski, to może być na, na cel manewrujący, niemanewrujący, zależnie od zadania. Tego dnia wykonywano loty po dwóch trasach. Trasie niskiej, która szła na pięciu tysiącach metrów, ze względu na dolną i górną warstwę chmur. Miała się odbywać w chmurach ta trasa. I druga trasa na wysokości dziesięciu tysięcy metrów, która to jest trasa wysoka, na przechwycenie nocą nad chmurami. Start kieruje lotami, co jest ważne też, yy, przyszły, major Gotowała wtedy, przyszły dowódca wojsk lotniczych, następnie komendant Akademii Sztabu Generalnego, literat napisał szereg książek, prawda? Jerzy Gotowała. Ja go znam, no nie jestem jakimś bliskim moim kolegą, ale znamy się. I startuje jako pierwszy samolot cel. Startuje, powiedzmy, nie będę podawał nazwisk, ale imiona są autentyczne. Są. Zbyszek startuje. Startuje, wykonuje pierwszy punkt zwrotny, ustawia się w kierunku na Warszawę. Leci. To samolot nabiera szybko, bo to jest pięćdziesiąt metrów na sekundę, wysokość.
Po nabraniu wysokości widzi, że z rejonu Warszawy, w rejonie Warszawy pożar. Pożar, coś się wielkiego pali. Ale to tylko przez chwilę, już miał zameldować przez radio. Okazuje się, że na niego leci, pomyślał, że pomyłkowo odpalono, cała Warszawa jest otoczona dywizjonami rakietowymi, że jakąś Newę czy Kuba w niego walnęli, nie? Bo leci na niego ogień. No i to zbliża się z ogromną prędkością. A to sekundy, no to parę chwilę tam trwało. Ale o dziwo, ten obiekt staje, nagle się zatrzymuje i stanie, staje u niego u skrzydła. Kula o średnicy rzędu piętnastu metrów. Mogę poprosić dalsze zdjęcie? To jest tam na... O, można go tak zrobić. Przekręcić. Można go tak. Bo on jest, teraz jakby nurkował do ziemi, nie? A to on leciał sobie spokojnie. Wysokość jest dziesięć, to nie, to tamto. Wysokość jest dziesięć tysięcy metrów. U jego lewego skrzydła, u prawego, przepraszam, u prawego skrzydła staje taki obiekt. On to mi namalował, ma zdolności plastyczne. Tu są gwiazdy, tam jest księżyc, prawda? On wpada w rodzaj euforii takiej, że jakby był zahipnotyzowany, znaczy nie ma jakichś tam jakiegoś speca, on, o, proszę. I to leci, i to leci mój kolega, on mi to tak namalował.
Masz Maciek redaktora Maćka.
W odległości gdzieś trzydziestu do piętnastu metrów, trudno powiedzieć. I jeszcze mi powiedział, że ta kula u dołu była lekka, lekko rozmyta. Wszystko jest, no, on nie może wzruszenia, jak o tym opowiadał, to rysował, dużo tam śliwowicy poszło. W każdym bądź razie leci przez cały odcinek do pierwszego punktu zwrotnego. Na, przed tym punktem zwrotnym poczuł jakąś nie, nie, niezmierną chęć zbliżenia się do tego. On oto odebrał, że leci z nim anioł. Anioł. Chciał się lekko do niego zbliżyć. I w momencie, jak chciał, chciał w jego kierunku taki lekki zwrot chciał zrobić, okazało się, że wykonał w drugą stronę. I obiekt zniknął. W międzyczasie on melduje na stanowisko dowodzenia. W pierwszym momencie od razu. Czy widzisz tego, co leci ze mną? Tamci oczywiście. Ale z tymi radiolokatorami to jest zwykle tak, że jak oni, oni wszystko widzą, dopóki się człowiek nie pobłądzi. Jak pobłądzi, to już nic nie widzą. To jest sto procent, wiem po sobie.
W tym czasie na jego przechwycenie leci Andrzej. Robi trzy podejścia za pomocą stacji radiolokacyjnej, za każdym razem co widzi. Na stacji radiolokacyjnej jest biało, nie ma nic, a on widzi pół, pół czerwonej kuli takiej o. Pomarańczowej, takiej, zupełnie w innym kolorze widzi. I robi trzy ataki i z, no nie może wykonać, bo to się jest atak za pomocą stacji radiolokacyjnej. To dużą prędkość zbliżenia trzeba mieć. Trzeba podejść na rzędu dwadzieścia kilometrów do obiektu. Cały czas nie widzi oczywiście samolotu, samolot jest mały, świecącą kulę przed sobą. Też melduje o tym. Czy wy to widzicie? Widzimy. W porządku. Ten Józek wykonuje zakręt, wykonuje następny obiekt, następny na niego się wybiera. Nie? Na przechwycenie. Nie wiem kto, ale ktoś tam, kula, nie ma kuli. W tym samym czasie jest lot po trasie niskiej, pięć tysięcy metrów. Leci kolega Zbyszek. Też nie może spokojnie o tym mówić. Startuje zaraz po starcie, mówi noc upalna, duszna, susły śpiewają, wszystko mi opowiada. I zaraz po wykonaniu pierwszego punktu zwrotnego, tam na pięć tysięcy się grzebać, to jest po zakręcie się już ma, widzi, że na całym nieboskłonie, bo to jest noc taka widna, prawda? No widać sto kilometrów w każdą stronę na pewno. Jedną chmurę widzi, jedną, bo zwykle jest w nocy tak może być, że jest na dole ciemno, a u góry można czytać gazetę w samolocie. Jeszcze jak świeci zorza polarna, to jest zupełnie fajnie. I w pewnym momencie dostaje kota, bo ta jedyna chmura rusza i idzie do, nie, do niego. Staje mu przy skrzydle, przy lewym skrzydle, tamten był po prawej, ale zupełnie inna. Chmura staje i leci z nim, a on leci osiemset na godzinę. Ta chmura rośnie i go spycha z kursu. On chce przerwać lot, bo to zjawisko jest niezrozumiałe. Mówi zwykły kłak, mówi, zwykła biała chmura go prowadzi wzdłuż. I spycha go z trasy.